Cześć! W tym odcinku chciałbym porozmawiać o trendach cenowych w budowlance na rok 2024. Sam jestem tym bardzo zainteresowany, bo moja budowa właśnie wkracza w, mam nadzieję, ostatni etap, czyli wykończenie. I nie będę tutaj wróżył z fusów, po prostu omówię raport przygotowany przez Polskie Składy Budowlane z 20 lutego tego roku, który pokazuje dynamikę cen rok do roku między styczniem 2023 a styczniem 2024. Niestety są wciąż materiały, których cena poszła znacząco do góry, ale jest też grupa takich, których cena spadła. Jeżeli chcesz się dowiedzieć których, zapraszam do słuchania. Ja mam na imię Mateusz, a to jest podcast Budowa domu na odległość, w którym opowiadam o mojej przygodzie budowy domu w Polsce, mieszkając jednocześnie za granicą. Jeśli nie masz czasu słuchać tego materiału w całości, to odsyłam cię do opisu tego odcinka, w którym znajdziesz link do raportu przygotowanego przez PSB. Możesz tam sobie wszystko przeczytać, ale jeżeli jednak znajdziesz chwilę, będzie mi bardzo miło, jeżeli wysłuchasz cały ten materiał. Tak jak wspominałem, budowa wkracza w ostatni etap, czyli w wykończenie. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to tylko powiem Ci w dwóch słowach. Od kilku już lat mieszkam za granicą, dokładnie w Wielkiej Brytanii, i buduję mój wymarzony dom w Polsce, praktycznie w 100% na odległość. W tym podcaście omawiam swoją drogę, ale jednocześnie poruszam też tematy emigracyjne i takie ogólnobudowlane. Ale dobra, do tematu tego odcinka. Także, tak jak wspominałem, będę tutaj omawiał raport przygotowany przez Polskie Składy Budowlane. Nie jest to oczywiście jedyna hurtownia, czy też sklep detaliczny, który występuje w Polsce, ale myślę, że oni są całkiem sporzy, jeśli nie nawet najwięksi w Polsce, więc raport przygotowany przez taką firmę na pewno daje nam ciekawe odniesienie, co się dzieje do tego, co się dzieje na rynku. Także jak to wygląda? Na początku pozwolę sobie na mały cytat z samego nagłówka tego raportu. To jest bardzo krótki raport, ma zaledwie dwie strony. I co tutaj widzimy? W styczniu 2024 w stosunku do stycznia 2023 średnia dynamika cen materiałów budowlanych wyniosła, uwaga, minus 3%. <laughs> To jest dobrym tutaj newsem, ale to tak uśredniając. W kanale hurtowym spadek cen wynosił 5,4%, czyli już całkiem sporo. Natomiast w detalicznym, czyli coś bardziej dla nas, minus 1,1%, czyli w sumie niewiele, ale jednak. Trzeba sobie też jasno powiedzieć na samym początku, że sam rynek materiałów budowlanych zawsze miał jakieś wahania sezonowe. To nie jest nic nadzwyczajnego, że te ceny w ciągu roku się zmieniają, bo zmienia się zapotrzebowanie na przykład ze względu na porę roku. Przynajmniej do tej pory tak było. Jeżeli klimat nasz będzie się ocieplał, mam nadzieję, że się ociepli trochę, bo ja lubię, jak jest ciepło, to może nie będzie już tak, że w jakichś tam miesiącach w naszej budowlance będzie jakiś przestój. Chociaż tego przestoju, myślę, jest teraz coraz mniej, ale możesz sobie wyobrazić, że na przykład Tradycyjnie, jeżeli ktoś zaczyna budowę, no to zaczyna ją zazwyczaj na wiosnę, więc na wiosnę będzie duże zapotrzebowanie na beton, żeby wylać ławy, będzie zapotrzebowanie na, nie wiem, bloczki betonowe, na stal i te materiały mogą na przykład troszeczkę zdrożeć w tym momencie, no bo zapotrzebowanie będzie większe, a na przykład popyt nie będzie aż tak się wyrabiał z tym. A znowu, jeżeli chodzi o materiały na przykład takie jak ocieplenie, styropian, gdzie ludzie zazwyczaj częściej ocieplają się powiedzmy w momencie, kiedy zbliża się zima, czyli nie wiem, jakaś koniec lata lub też jesień. No i te materiały mogą właśnie w tamtych momentach rosnąć. Nie jest to jakaś stuprocentowa reguła, ale zazwyczaj tak to właśnie wyglądało. Dlatego myślę, że jest dobrze kupić coś, jakiś dany materiał, który nie jest w tym momencie pory roku czy miesiąca akurat najbardziej popularny. Wtedy można zaoszczędzić trochę pieniędzy. Myślę, że na przykład kupowanie ocieplenia na początku wiosny ma sens, bo będzie to ono trochę tańsze. Także część z tych danych, które za chwilę przytoczę z tego raportu, myślę, że część jakby z tych wahań jest odzwierciedleniem tego, że po prostu mamy końcówkę zimy i te takie trendy sezonowe też są w tym uwzględnione. No ale oprócz tego mieliśmy naprawdę srogie podwyżki w materiałach budowlanych przez ostatnie 2-3 lata, więc one po prostu się już trochę normalizują. No ale dobra, zacznijmy od tego, co niestety poszło do góry. Także PSB przygotowało tutaj wykres, który znajdziesz w opisie tego materiału. I więc tak, jeżeli chodzi o cement i wapno, tutaj mamy niestety wzrost i jest to 13,2% rok do roku. No cóż, ludzie będą niedługo startować, być może ty będziesz startował ze swoją budową, jeżeli jeszcze nie zacząłeś, więc no cement się przyda. Także podejrzewam, że jeżeli PSB mówi tutaj o wzroście cementu, ceny cementu, no to pewnie betoniarnie lokalne też odczuły taki, może niekoniecznie kupują one <laughs> cement z mrówki w workach, ale one pewnie też w hurcie odczują taki wzrost. Myślę, że tak jak wspominałem, część tego wzrostu jest pewnie uzależniona od tego, że jest sezon na beton za chwilę większy, więc jego cena musi wzrosnąć. Ale to nie tylko, bo na pewno na to mają jeszcze wpływ inne czynniki, takie jak koszty energii elektrycznej i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się w to zagłębiał. Druga pozycja na tej liście to farby i lakiery, 7,3% wzrostu. I to nie jest zbyt dobra informacja dla mnie, dla kogoś, kto planuje wykończenie domu, bo oczywiście będę potrzebował jakiś farb, także no niestety będą one droższe. One i tak podrożały <laughs> bardzo w ostatnim czasie. Nie wiem do końca, czym to jest spowodowane, ale no cóż, trzeba będzie zapłacić za to więcej. I te tutaj dwie kategorie, one prezentują tutaj największy wzrost rok do roku. Teraz już im dalej czytamy ten raport, tym lepiej.
Następna pozycja to otoczenie domu, tutaj 2,7% wzrostu. Następnie chemia budowlana 1,5% wzrostu. No i stolarka okienna i drzwiowa 0,2% wzrostu. To samo wyposażenie AGD 0,2% wzrostu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wzrosty. Dobrą informacją jest to, że tak jak patrzę na ten raport, to praktycznie 2/3 te kategorii, które są tutaj wymienione, zaliczyły spadek rok do roku. Jak dla mnie super <laughs> informacja. Mam nadzieję, że dla Ciebie też. Zobaczmy, co potaniało. Dekoracje minus 0,3%. No, moja żona może się ucieszy, ja niekoniecznie <laughs> chciałbym dekorować ten dom, ale na pewno się przyda jakaś tam obniżka. Coś, co bardziej mnie interesuje, płytki, łazienki, kuchnie. Minus 0,4. No niby niedużo, ale widać, że jest trend spadkowy. Następnie ogród minus 0,6%. Następnie instalacje, ogrzewanie minus 1,3. To jest już coś. Tutaj też wydaje mi się, że ostatnio były te ceny mocno napompowane, <laughs> ale zobaczysz, co się dzieje dalej, jeżeli czytamy ten raport. Niektóre rzeczy naprawdę potaniały sporo. Narzędzia minus 1,6%. Izolacje, tutaj wodochronne izolacje, czyli coś, co też się przyda na początek budowy, na przykład na fundamenty. Tutaj mamy spadek 2,3%. Następnie oświetlenie i elektryka. Prawie 4%, 3,8%. To jest całkiem sporo. Pamiętam, jak ja robiłem elektrykę w moim domu. No niestety była taka górka cenowa, że zapłaciłem chyba dwa razy tyle za kable, niż zapłaciłbym teraz. No i w dodatku musiałem je praktycznie w całości kupić dwa razy, bo jeszcze zostałem przy okazji okradziony. Jeżeli chcesz usłyszeć trochę więcej o tej historii kradzieży, to zapraszam Cię do odcinka numer 17. I uwaga, następna kategoria. Wykończenia. Mam nadzieję, że pod tym hasłem kryją się wszelkiego rodzaju jakieś profile do suchej zabudowy i tak dalej, jakieś gładzie szpachlowe itp. I to jest minus 4,1%. Całkiem nieźle. Następnie dachy i rynny 6,4, oczywiście na minusie, czyli też całkiem sporo. I uwaga, super, sucha zabudowa. Będę to robił niedługo. Minus prawie 10%, 9,1. Super. Następnie ściany i kominy 9,7% na minusie. Izolacje termiczne minus 10,2%. Pamiętam, jak ja kupowałem, akurat tak się złożyło, że kupowałem ocieplenie, to było ocieplenie na podłogę.
I to było zaraz po tym, jak był taka górka cenowa. Był taki moment, że ludzie się po prostu o ten styropian bili. Ja też słyszałem o tym, że on został po prostu, był kradziony na budowach, bo on był tak dużo wart, to był taki deficytowy temat. Ludzie decydowali się na to, żeby włamać się komuś na budowę i ukraść mu kilka paczek styropianu, bo był on po prostu tyle wart. A i też był taki motyw, że nie było go na rynku i to właśnie nakręciło całą tą spiralę cenową. No, bo tak naprawdę większość rzeczy drożeje, dlatego że ludzie się rzucają na to w jednej chwili i nie ma wtedy podaży wystarczającej i prosta zasada podaży i popytu działa i cena rośnie tutaj w górę. Nie ma na to żadnej rady. Jest tutaj aspekt psychologiczny niestety. Także był taki motyw, że wszyscy się rzucili na styropian, tak jakby to było w ogóle dobro jakiejś pierwszej potrzeby i ceny wystrzeliły. Ja akurat uchroniłem się przed tym takim największym pikiem, przed tą największą górką, bo <laughs> autentycznie po prostu nie miałem kasy akurat na to, żeby zrobić hydraulikę w tym momencie. I tak jakoś całkowicie w niezaplanowany sposób udało mi się przepłacić pewnie razy dwa za styropian. Ale patrząc na to, jak on spadł teraz, to chyba też przepłaciłem, jak robiłem tą hydraulikę, ale nie przepłaciłem aż tak dużo. Także widać, że są tutaj spore zmiany i bardzo dobrze, bo ta cena była sztucznie napędzona, to w ogóle był jakiś mały szwindel, ale nie będę się tutaj <laughs> w to zagłębiał. W zeszłym roku też ociepliłem ściany. Styropian był sporo tańszy, naprawdę sporo tańszy. Można było wtedy już kupić metr sześcienny poniżej 200 zł. Ciekaw jestem w ogóle, ile teraz kosztuje. Sprawdźmy to teraz. Także mówiąc o tym styropianie, który był poniżej 200 zł, mam na myśli jakiś po prostu zwykły biały styropian o nie najlepszej przenikalności cieplnej. Ale koniec końców ja też zdecydowałem się na styropian biały, stwierdziłem, że nie ma sensu dopłacać za ten grafitowy. No może miałoby to jeszcze sens, ale powiem Ci szczerze, że bałem się po prostu o to, że robota się przeciągnie, a było to robione w lato, w pełnym słońcu i że go po prostu powygina. Taka była moja główna <laughs> obawa, dlatego zdecydowałem się na biały styropian, ale taki o troszeczkę lepszych właściwościach. Zdecydowałem się na styropian Arbed Fasada FS15. On nie jest aż tak popularny, bo jest to jeden z droższych styropianów białych, ale ma całkiem dobre parametry i co dla mnie było też ważne, robi go polska firma, także cena też była spoko, więc zdecydowałem się. Także patrzę teraz właśnie, jak to nagrywam, na pierwszą lepszą stronę internetową, która sprzedaje taki styropian i widzę, że taki sam jak kupiłem, czyli grubość 20 cm, lambda 0,038, kosztuje 239 zł za metr sześcienny. Ja płaciłem za ten sam styropian 227,50 za metr sześcienny w mojej lokalnej hurtowni, też PSB swoją drogą. Ale z tego, co zauważyłem, akurat w przypadku styropianu, często było tak, jak szukałem oczywiście go w internecie, że na stronach internetowych był on dużo droższy niż w lokalnych hurtowniach. Tłumaczyłem sobie to tak, że może ci ludzie zobaczyli, jaki może być niesamowity biznes w tym, żeby zainwestować w styropian. No i zostali z dosyć dużym magazynem zawalonym całym tym styropianem i dlatego tak powoli schodzili z cen. Więc ta cena, która jest ciut droższa teraz na internecie niż to, co ja zapłaciłem w wakacje w zeszłym roku, myślę, że to jest tego konsekwencja. Jakbyście poszli do swojej lokalnej hurtowni, to być może znaleźlibyście tam dużo taniej. I tak jak mówię, też nie szukałem za bardzo, to jest pierwsza lepsza strona, która mi się wyświetliła. Także takie mniej więcej są ceny. Ale jestem przekonany, że znajdziecie coś poniżej 200 zł za metr sześcienny i to jest bardzo dobra cena, bo akurat może nie za fasadowy styropian, ale za ten taki twardszy styropian na podłogę EPS 100, no trzeba było zapłacić już 400, nawet niektórzy 500 zł za metr sześcienny. To były jakieś w ogóle horrendalne pieniądze, ale to na szczęście już się unormowało i ludzie teraz płacą normalne ceny. Mam nadzieję, że normalne ceny. Na koniec zostały materiały, które odnotowały największy spadek cen i jest to płyty OSB i drewno. Także super. Myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość, bo jest to obniżka aż o 21,9%. Także nawet jeżeli zaczynasz budowę właśnie teraz, od stanu surowego oczywiście, od fundamentów na początku, no to myślę, że może niekoniecznie kupowanie więźby teraz już dachowej może mieć sens, bo <laughs> taka więźba, jak ci ją przywiozą, znając no niestety polskie standardy, nie wiem, czy coś się zmieniło od tego czasu, jak ja robiłem więźbę, ale z reguły bywa to tak, że twoja <laughs> więźba jeszcze kilka dni temu sobie rośnie w lesie, więc jeżeli taką więźbę ci przywiozą na budowę, no to ona będzie raczej się nie nadawać na skręcanie za kilka miesięcy, bo jak sobie przeschnie, to ją strasznie pokręci. Ale myślę, że może być dobrym pomysłem na przykład zapłacenie takiej firmie, nie wiem, podpisanie z nią jakiejś umowy z jakimś tartakiem na dostarczenie takiej więźby na przykład, nie wiem, w lato, wtedy kiedy będzie robiony dach.
Konstrukcja dachu oczywiście. Także pomyśl o tym, jeżeli zaczynasz właśnie teraz w tym roku budowę na wiosnę. Ja robiłem tak kilkukrotnie w czasie, kiedy budowałem na różnych etapach, że po prostu podpisywałem umowę, płaciłem jakiś tam zadatek, nie wiem, zaliczkę, jak to nazwiesz, za materiały, które miały dopiero do mnie przyjechać za kilka miesięcy nawet. I powiem Ci, że dobrze na tym wyszedłem. Także nie wiem, czy Ty dobrze wyjdziesz na tym akurat w tym momencie, musisz sam oczywiście podjąć to ryzyko. No ale jak ja widziałbym spadek 20%, to już bym się cieszył. Także myślę, że nie ma co być aż tak zachłannym, bo jak to spadnie jeszcze o 5, to dobrze, ale może równie dobrze wzrosnąć. Wszystko zależy od tego, co będzie się oczywiście działo na rynku. Ale tutaj też myślę działa ta wspomniana przeze mnie sezonowość, bo może nie jest to najbardziej popularny okres czasu na stawianie więźby, więc ona może ewentualnie wzrosnąć w dalszej części tego roku, jak po prostu więcej takiego rodzaju robót będzie wykonywanych na placach budów. To tyle, jeżeli chodzi o ten raport, także widać, że są tutaj pewne optymistyczne informacje. Ja z niektórych się bardzo cieszę, bo zawsze lepiej widzieć, że coś spadło nawet o trochę, niż że ciągle rośnie, bo trend jest w sumie ważniejszy niż nawet sama wartość. Ja wiem, że to jest wartość spadku oczywiście. Ja wiem, że to jest tylko jakby tak, no nawet nie połowiczny, ale to jest tylko taki mały powód do zadowolenia, bo to jest rok do roku spadek, a wiemy, że rok temu te ceny były naprawdę spore, więc jeżeli sobie porównamy to z rokiem na przykład, nie wiem, 2017, no to te ceny są kosmicznie duże, ale nie wiem, no chyba one już nie wrócą tam te ceny. Naprawdę nie wiem, co musiałoby się wydarzyć w gospodarce, żeby ceny spadły do tych, które były w 2017-2016 roku. No nie wiem, bo jeżeli pomyślisz sobie o tym, co jest wymagane do tego, żeby stworzyć cokolwiek, co jest potrzebne na budowę, to przede wszystkim energia, transport, praca ludzka. A te rzeczy rosną z roku na rok i tutaj nie zapowiada się nic, co miałoby to zmienić, więc no raczej trendy będą rosnące. Mamy ciągle w kraju inflację, nawet gdyby była to inflacja, która jest w celu inflacyjnym, czyli około 2%, no to taka inflacja i tak zawsze będzie powodowała jakieś zmiany w cenach. Niestety nie na korzyść tutaj inwestorów, tylko raczej na niekorzyść. Także cieszyłbym się z tego, co jest i po prostu budował, kupował i budował, jeżeli masz takie plany. Jeżeli chodzi nie o materiały budowlane, ale o robociznę, to też jest ciekawe. Nie mam tutaj żadnych danych, ale co mogę Ci powiedzieć, to ostatnio zajrzałem sobie na jedną z grup na Facebooku, w której rozmawiają wykonawcy. W ogóle polecam sobie tam zajrzeć, o czym oni tam rozmawiają. Bardzo fajni ludzie tam się wypowiadają. Była tam taka ankieta, czy podwyższyłeś swoje ceny w 2024 roku.
I ponad połowa odpowiedziała, że tak, podwyższyła. Ale były też komentarze na dole, że w sumie koszty im się nie zmieniły, więc nie będą podwyższać, a jakby mieli podwyższyć, to tam o procent czy o dwa, więc im się nie opłaca w ogóle nikomu o tym mówić. No także jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Myślę, że ogólny jakby <laughs> trend tego, co się będzie działo, zadecyduje o tym oczywiście, jak będą wyglądały te ceny. Tutaj największy udział moim zdaniem będzie miał kapitał, który będzie dostępny lub nie będzie dostępny na budowanie domów, ale także i mieszkań, czyli flagowy program obecnego rządu, kredyt 0%, bo kredyt 2%, o którym tak swoją drogą nagrałem też odcinek, on nie był bardzo popularny, a przygotowałem się do niego w sumie najlepiej ze wszystkich odcinków. No niestety już nie będzie popularny nigdy, bo ten kredyt przestał działać. Będzie kredyt 0%, o którym też nagram odcinek, jak już wejdzie, bo jeszcze jego koncepcja jakby nie jest do końca znana. Także na dzień dzisiejszy nie ma taniego kredytu na rynku. Myślę, że jak on się pojawi, to znowu mogą się <laughs> zadziać różne rzeczy na rynku usług budowlanych i na rynku materiałów budowlanych, bo będzie nagle duży popyt. Także deweloperzy na razie sprzedają to, co zbudowali. Myślę, że tam jeszcze są procesowane te wnioski kredytu 2%, więc jeszcze to trochę się będzie kręcić tym całym kołem zamachowym, które zostało rozpędzone, ale jestem ciekaw, co przyniosą najbliższe miesiące, jeżeli chodzi o taki wzmożony popyt na rynku. Dla mnie osobiście im mniejszy ten popyt <laughs> będzie, tym lepiej, bo to będzie oznaczało, że będę miał większy wybór, jeżeli chodzi o na przykład fachowców dostępnych na rynku i też nie będzie aż takiego popytu na materiały budowlane, więc one może również będą dalej tanieć, czego bym oczywiście zarówno sobie, jak i tobie życzył. Swoją drogą, tak jak wspominałem, planuję niedługo rozpoczęcie wykończenia domu. Mam nadzieję, że uda się zrobić praktycznie wszystko w tym roku. Zobaczymy, czas pokaże. No i właśnie, czy uda mi się to zrobić za pieniądze, które sobie na ten cel przygotowywuję? I to jest kwota powiedzmy około 250 tysięcy. Dom ma 125 metrów, coś koło tego. Napisz w komentarzu, czy według ciebie <laughs> uda mi się za to wykończyć dom. I oczywiście mówię o takim wykończeniu coś pomiędzy budżetowym rozwiązaniem a średnim standardem, bo nie będzie w nim złotych klamek ani innych takich <laughs> bajerów, także prosto, schludnie i po prostu funkcjonalnie. O tak bym to nazwał. Jeżeli już jesteś po tym etapie, to napisz mi, ile to u ciebie kosztowało. Zapraszam cię do subskrypcji tego kanału, jeżeli słuchasz mnie na YouTube, a jeżeli słuchasz mnie na Spotify, zostaw follow i oceń ten podcast na tyle gwiazdek, ile według ciebie zasługuje. Więcej materiałów o samej budowie domu na odległość, ale też i innych takich emigracyjnych spraw znajdziesz oczywiście na tym kanale, także zapraszam do słuchania. To tyle ode mnie. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.